Uproszczona technologiczna super ciekawostka tygodnia. <clears throat> Uproszczona, aby wszyscy zrozumieli. W tym tygodniu super ciekawostka brzmi następująco. Pierwsza w historii autonomiczna operacja usunięcia pęcherzyka żółciowego przez robota. W lipcu 2025 roku naukowcy z Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa pokazali robota o nazwie SRT-H, który przeprowadził całą operację bez żadnej pomocy ludzi. Robot potrafił rozpoznać nerwy, przeciąć odpowiednie przewody i usunąć pęcherzyk. Wszystko obserwując i ucząc się z filmów operacyjnych. Przeprowadził 8 takich operacji na specjalnych modelach, bez ani jednego błędu. Dotąd roboty chirurgiczne były tylko dodatkiem. Ten pierwszy raz sam podjął decyzję i wykonywał ruchy, jak samodzielny chirurg.